Picie alkoholu to czynność, która może doprowadzić do poważnych zaburzeń w naszym organizmie, wpływając na psychikę i fizjologiczne funkcje ciała. Niestety osoby pijące bardzo często o tym zapominają, tracąc zdolność samooceny. Właśnie dlatego powinniśmy pamiętać, że alkohol to cichy wróg człowieka, który w najmniej oczekiwanym momencie przypomni o swojej obecności, doprowadzając do uzależnienia, choroby, a nawet śmierci.
Są to szkody związane w rodzinach alkoholowych, z osobami blisko związanymi z, z osobami pijącymi. Tu możemy wymienić takie schorzenia różnego typu psychosomatyczne, nerwice, zaburzenia emocjonalne związane z chronicznym stresem, często wieloletnim stresem, prawda, i zagrożeniem, nerwice, zaburzenia adaptacyjne. To są rzeczy, które, które obniżenie poczucia własnej wartości, które ma także wpływ na to, jak funkcjonują ci ludzie. To dotyczy, te wszystkie zagrożenia dotyczą trzech grup. Jedna grupa są to osoby żyjące z alkoholikami, czyli żony, konkubiny, przyjaciółki, prawda, często matki. Następną grupą są to dzieci, które są, żyją w rodzinach alkoholowych, prawda? Te małe dzieci, prawda, które w tym dorastają, które z powodu tego, że tam są, z powodu nadmiernego stresu rozwijają się gorzej. Mają z tego powodu mniejsze szanse życiowe, społeczne, prawda? Chociażby dlatego, że najczęściej też doświadczają niedostatku. Alko- picie alkoholu pochłania, pochłania bardzo dużą ilość pieniędzy. Dzieci z rodzin alkoholowych, dorosłe dzieci z rodzin alkoholowych mają, dla mnie to one mają jakby taką mniejszą zdolność konsumpcji tego, czego osiągają. Mimo że, że często osiągają bardzo dużo w swoim życiu, że są zdolne, że są zdolne do poświęceń, że to, że to, co uzyskują, jest takim ogromnym kosztem. To nie potrafią tego docenić, nie potrafią być z tego zadowoleni. Ciągle mają obniżone poczucie wartości, czego uzależniają jakby swoje, yy, swoje potrzeby od innych, prawda? Zabiegają o innych bardziej niż powinny, niż o, niż o siebie. Jakby tak troszkę siebie zaniedbują albo całkiem siebie zaniedbują, prawda? Skoncentrowany na zaspokojeniu potrzeb innych.
Uzależnienie od alkoholu to nie tylko problemy ze zdrowiem, to także duże prawdopodobieństwo popełnienia przestępstwa, a także problemy osobiste i zawodowe.
Pierwszym obszarem byłby taki ogólnie rzecz biorąc Związany, obszar związany z handlem, z przemytem, z nielegalnym dystrybucją alkoholu. To, to wszystko, co się wiąże, o czym się czasami pojawia w pracy, gdzie odkrywamy różnego typu afery alkoholowe, niealkoholowe, te mniej, większe lub mniejsze. W jakimś stopniu to ma wpływ i to nie jest, nie jest aż taki mały wpływ. Drugą taką, takim obszarem jest obszar łamania praw. Taki w wymiarze, powiedzmy, indywidualnym. Jeśli, jeśli weźmiemy przestępczość, to trzydzieści trzy procent spraw jest spraw związanych z alkoholem. Sprawca najczęściej w trzydziestu trzech procentach był pod wpływem alkoholu. Czyli wiąże się to bezpośrednio z, z alkoholem, z używaniem tego alkoholu, przynajmniej w trzydziestu trzech procentach spraw. Następnym obszarem jest przemoc, prawda? To także przestępstwa. I w tym wypadku, jeśli weźmiemy przemoc domową, to przemoc domowa to jest osiemdziesiąt kilka procent sprawców w stanie nietrzeźwym. Czyli mam następny po, po, potężny obszar yy, przestępczy związany z, z uzależnieniem. Następnym obszarem dotkniętym w jakiś sposób skażeniem alkoholowym to jest obszar, obszar pracy. Czyli to, z czym mamy do czynienia wszyscy, prawda? Gdzie, gdzie, gdzie spotykamy się z absencją chorobową, to wiedzą pracodawcy szczególnie, prawda? Kiedy był, prawda, wziął wypłatę i trzy tygodnie nie ma, prawda? I, i, i nie można na niego liczyć. Coś zostaje przedłużone, prawda? Czegoś nie, na niego nie można, co, ktoś nie, nie, czegoś nie wykona. Następna są zwolnienia lekarskie, bo często na, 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 na to, że, że ktoś wypija za dużo, źle się czuje, bierze zwolnienie lekarskie, prawda? Żaden problem, lekarz wystawi ze trzy cztery dni. I, i następny koszt, który, który ponoszą pracodawcy, prawda? W jaki sposób za to płacą. Następnym obszarem jest to obniżenie wydajności pracy. No bo trudno powiedzieć, żeby osoba, kiedy pije, jednocześnie pracowała. Prac, picie alkoholu w pracy szkodzi. Często odstawiają ludzie pracę na, na, po to, żeby siąść spokojnie wypijać. Zresztą to picie także przeszkadza wielu ludziom, którzy nie piją w pracy. To, to następny problem, gdzie, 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 gdzie ci niepijący znosić muszą to. Często ta praca, którą wykonują, jest nie, niewystarczająco dobra. Trzeba po nich poprawiać, albo sami muszą poprawiać, co, co, nas, po, co przysparza następnych kosztów. Bo kiedy ktoś jakiś czas traci na picie, to, to, to ma mniej czasu na, na wykonywanie pracy.
Korzystanie z alkoholu może stać się przyczyną wielu problemów zdrowotnych, osobistych i zawodowych. Pamiętajmy więc, że są dwa rozwiązania tej kwestii. Umiarkowane, symboliczne korzystanie z napojów alkoholowych lub całkowita abstynencja.